Hejka, dzisiaj sobie zrobimy test musu pana Kleksa. Ogólnie bardzo lubię pana Kleksa, więc jestem ciekawa. Jadłam już taki mus Alberta. Barwił język na czarno i był bardzo dobry. To była, z tego co wiem, truskawka, aronia i coś jeszcze. A ten jest brzoskwinia mango. To to jest smak brzoskwinia mango. Też piłam jeszcze, jadłam też pana Kleksa, ale inny smak. No więc dzisiaj testujemy ten. Pada dzisiaj deszcz, więc <clears throat> dlatego nagrywam. Tutaj z tyłu w ogóle piszą takie fragmenty z filmu i Kleks mówił często, a to feller. I tu jest to napisane. Bardzo dobre. Mm, myślę, że ocena mocne dziewięć i pół na dziesięć, bo jest troszeczkę taki gorzkawy. To pa!